Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Peugeot pięć tysięcy osiem, wersja poliftowa. Z dwa tysiące czternastego roku produkcji, w dwa tysiące piętnastym został zarejestrowany. Z silnikiem diesla jeden sześć H D I o mocy stu czternastu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. pięć tysięcy osiem do tej pory przejechał sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Auto regularnie było serwisowane w A S O Peugeota, mm, do samego końca. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.